Gdzie kurwa śledzi?
Co?
Gdzie słoik śledzi?
Po czym? Co tam było?
Tego nie mogę przeciąć.
I...
Co ty, Marcin, tam pijesz? Wodę po śledziach, po ogórkach, czy co? Wodę po ogórkach?
Ogórka, no.
Bo ja to, ja to na maka ma, jak ma, ja to piję, tak.
Nie rusz, bo tu coś mi brakuje.
Piję, nie ma daną dziękuję.
Dobra, ty się obudź, obudź się.
Nie.
Co ci brakuje? Czego ci brakuje, no?
To
Czego ci brakuje, powiedz?
Nie rusz tego, kurwa, nie dotykaj mi!
Jezus.
Jezus.
Bo tu idzie do butli.
Czego ci brakuje, Bogdan? Bo tu niczego nie brakuje.
Do tego.
Co?
Do kuchenki. Śruby.
Jakiej śruby?
No do kuchenki.
Pan, ja,
Chyba jest.
tak.
Gdzie śruba jest?
Ja to, to,
Dużo.
To jest induktor.
Co?
Dużo.
Kolego, tu idzie do butli. Tu idzie do butli, chodzi do kuchenki.
Gdzie ta śruba jest, Grzesiu?
Weź. To jest, idzie do kuchenki. Jeszcze bez uszczelki. Ale uszczelka ma mi być w tym. Odwiązałeś?
Odwiązałem.
Uszczelka jest.
Marcin głód, głodny wstał?
Ale ty mi to odwiązał.
kurwa, patrz.
Nie ma tego do, do
Jest,
Czego nie ma?
gazówki.
jest.
Czego?
Nice.
Do węża, do gazówki, żeby przykręcić.
Co by do węża do gazówki?
No tak.
Co?
Do węża, do gazówki. Końcówki.
Do węża do gazówki.
No.
Do węża czy do gazówki?
Do gazówki, żeby i do węża było.
To są dwie.
No.
Dwa.
Ale dwie są, dwa zaciski są.
No to właśnie.
No to jeden zacisk.
Zaciski są.
Jeden zacisk tu dajesz, a drugi dajesz na kuchence.
Tak? A jaka, jaka tam podłączę?
A się... No jak? No tak...
Tam jest ta śruba.
No to kurde, no to mówię, że będzie pasować.
No, ale opowiedzieli, że tu jest komplet.
Ale mówię, że będzie pasować.
No, powiedzieli, że jest komplet.
Co komplet?
Oni tak powiedzieli.
Jaka śruba?
Że komplet.
On się nawet
O Jezu. To jaka śruba ma być? Ty wiesz jaka śruba?
Ja wiem.
Ale mówisz... O Jezu.
No one powiedzieli, że komplet do gazówki.
Jaki komplet? No komplet, ale to jest gazówka z P R L u, pamiętaj ty. To jest inna gazówka, mówiłem ci, że inne wejście może być.
A to jak ja podłączę sam przewód?
Co? No to, no to było się zastanawiać nad, nad tym przedtem, a nie teraz, kurde.
Kurwa.
Jezu. No i co?
Dobra, to pierwsze zacisnę.
Dobra, ja idę, później przyjdę, ty popatrzę, że...
Dobra, Sandra.
Kurwa no.
No co? Co?
Końcówkę dali, ale nie ma...
Czego nie ma?
Nie ma końcówki do...
Jakiej? Śruby?
Śruby do gazówki nie ma.
No to było pomyśleć o tym wcześniej i powiedzieć.
Ale jak końcówki powiedzieli, że wszystkie są, no to są.
No, wszystkie końcówki, ty.
No.
Na tym się nie znam, ja się pierdolam.
Jak są, to są.
Bo teraz są inne końcówki od gazówek niż to takie, co kiedyś były ten...
A na sam wąż nie.
No jak nie? Są na sam wąż i zaciskasz sam wężem. Są takie ma małe. Co?
Takie wąskie.
Nie ma.
I wciskasz i zaciskasz.
Wszystko na zakręcanie.
A Bogdan myśli... Co, co Bogdan? Nie, nie zrobisz.
No to końcówkę trzeba będzie kupić.
Co?
Nie dali końcówki, no i...
Nie dali końcówki, no bo to inna końcówka jest. Bo to stara kuchenka starego typu, ty.
No.
Siema małolacik, co tam? Załatwiłeś coś w mopsie?
Tak.
Załatwiłeś?
Będzie yy, pod koniec miesiąca.
Ty, a co, i, i chcesz jechać tam do chłopaków, zawieźć się?
Nie wiem, czy byś chciał.
No to chodź, pakuj się. Bierzesz materac ze sobą?
Wziąłbym.
No to chodź.
Zrozumiesz?
Puszkę bierzesz?
Tak.
Cicho, cicho.
Co, działa?
Działa.
Działa?
Zakleiłem klej.
A jak?
Tak? Już mielone są Boże robione?
Robi, robi.
Jak zakleiłeś klejem tako?
Ja mam specjalny klej do tego.
To nie jest, nie jest bezpieczne, Bogdan, takie coś.
Dobra, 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 dobra. Powoli.
Jutro się kupi tą końcówkę. Nie na zawsze.
Czekaj, ja ci się pomogę.
To nie na zawsze.
Jaka końcówka to ma być?
To jest końcówka specjalna do gazówki.
Bo nie wiedzą.
Co będzie jedzone? Mielonki? Nie ma lipy. Bogdan tutaj, kurde.
No.
Działa.
Działa.
Działa, działa. A wszystkie palniki działają?
Nie.
Nie, ten trochę słabo działa, ten też słabo, ale te dwa dobrze. I piekarnik też działa.
A w środku patrzy? Tak? To tylko końcówkę trzeba.
Piekarnik działa dobrze.
Elegancko.
Jest, na ciepły. Chodź, Zisiu, chodź, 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 pomogę.
Wszystko wziął.
Nie.
Tak, pomogłem.
Co?
Tak, wszystko, wszystko samochodu pomogłem.
A ma teraz gdzie?
Tu w środku, chyba teraz jest, Zisia. Chodź, Zisiu.
Dzisiu jesteś?
Chodź, Zisiu, chodź, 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 Zisiu.
Trafiłeś na kotleta. Dzisiaj na kotleta trafiłeś.
Tylko mało.
No.
No.
Dzisiaj słyszysz, na kotlety trafiłeś.
Rafał, opowiedz.
O, Zisiu.
No co opowiedzieć, no?
Brat, powiedz na niego.
Co po co?
Dlaczego do nas pyskuje? Brat, opowiedz do Grzesia.
Kto, kto pyskuje? Kto pyskuje?
Brat, opowiedz. Do Grzesia, no.
Dobra, dzięki Grzesiowi to dzisiaj kuchenka jest.
Tak.
Nie, on do nas pyskuje.
Co?
Tak.
No, Grzesiu wykonał misję prawie dobrze.
Grzesiu.
Okej.
No, okej, okej.
Ale Rafał, ale patrz, on nie pójdzie dzisiaj do domu. Brat jest, ale wziął dzisiaj trzysta złotych.
A cebulę dodawałeś do nich?
No jak nie?
Tak?
Dawał.
To się rozwalił.
Wszystko dawał.
Jajko musiało mieć.
A patelnię skąd?
Cebula.
Ja znalazłam.
Ja bym znalazła.
Znaleziono?
Tak.
Się pytam,
No tam.
Powoli, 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 Zisiu.
jedzenie czy
Chodź, chodź, chodź.
Nie!
Chcesz usiąść? Zisiu.
Nie, to musimy...
zdjęcia?
Cześć, Zisiu, tam ci stój, stój, tam ci krzesło.
Gdzie?
Stój, Zisiu. O, idź, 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 idź. Nie przeszkadza.
Dziękuję.
Bez ziemniaków?
Gdzie ten chleb, kurwa?
Chlebkiem, chlebkiem.
Jest, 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 o tam.
Chlebkiem.
Zisiu, zaś ci poda.
Rafał.
Dobra, stój, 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 stój. Masz, Zisiu, trzymaj, chodź, siadaj, proszę, Zisiu. Masz krzesełko, masz tą popiołkę, siadaj.
Dobra, ale zaraz zaraz mu dam je. Zaraz mu dam.
O, nie przeszkadzam.
Dziękuję.
Siadaj, Zisiu, masz krzesełko.
Usiądź dzisiaj, zaraz dam ci jeść.
No.
No to jest parę. Co? Rele parę.
Miodu, dobra, to później przyjadę jak coś.
No.
Dobra, zamykamy, Rafałku.
No dobra, mam jeżyka, widzowie. Dobra, jestem, widzowie, z jeżykiem. Idę go wypuszczę. Ale już jaki fajniutki ty. Zobaczcie. Już normalnie jakiś schód czy coś mi się wydaje. Idę go wypuszczę. Idziesz na wolność, kolego. Dzisiaj twój dzień. Widzicie, wyszedł z tego.
O, tu takie miejsce znajdę, dużo cienia, krzaków. Jeżyk. Jeżyk. Chodź tu. Dobra. Jeżyk. O. O. Papa Jerzyku, cześć, na razie. Trzymaj się.